Ta cykoria podróżnik, o której mówisz, ona nie rośnie o tak, ona rośnie przy drogach, tylko i wyłącznie.
Ale kwiecia?
Ale na pewno mówisz o kobietach, a później...
Nasze wydarzenie będzie odbywało się tutaj na sektorze Powiśle, gdzie jesteśmy, na dole. Wszystkie działania w obrębie tego sektoru. Oficjalne rozpoczęcie wszystkich naszych aktywności i propozycji dla Państwa o godzinie osiemnastej. Od osiemnastej będą otwarte, czynne, dostępne dla Państwa stanowiska edukacyjne. W okolicach godziny osiemnastej piętnaście gra terenowa Poszukiwanie kwiatu paproci. O dziewiętnastej trzydzieści, dokładnie tutaj, gdzie w tej chwili z Panią stoimy, przed zagrodą z Janiszowa, widowisko obrzędowe Wilia Świętego Jana w wykonaniu zespołu obrzędowego z Hańska. Będzie to widowisko poświęcone tradycjom sobótkowym na Lubelszczyźnie wraz z przejściem korowodu do ogniska i puszczeniem wianków. O to Pani pytała. Wicie wianków przed chałupą z Głodna. To tamta biała chałupa, trzeba przejść przez most, ten drewniany mostek i ta biała chałupa, w której onegdaj profesor Wilczur urzędował. Nie wiem, czy Państwo kojarzą, czy Panie kojarzą, to właśnie ta chałupa. To przy tej chałupie będą wite wianki. Będzie narracja poświęcona symbolice ognia i wody w wierzeniach ludowych i życiu codziennym.
No jak nie, a bociany pani proponuje?
Na tym stanowisku można będzie obejrzeć, posłuchać.
Gdzie są chłopaki? Zaraz przyjdą.
Chyba się nie doczekamy, Ula.
No chyba nie. Zobacz, jaka długa ta kolejka.
Wybiera kwiat.
To panie robią, samemu się nie robi.
Proszę. Tam robił same, Tak,
Kwiatków.
bardziej takich żółtych, różowych, pomarańczowych.
Przepraszam, mogłabym troszeczkę takiego malutkiego, bo mi się zaraz... O, dzięki.
Ślicznie.
Bo tu trzeba mieć jeszcze te wstążki.
No właśnie. Nie, niekoniecznie chyba, co?
A skąd panie mają te wstążki takie ładne? A, ale mądre dziewczyny.
No.
Pójdziemy, Bożena.
Pełna wierzeń, legend, marów. Dziewczęta właśnie zrywały w Wigilię Świętego Jana, zrywały te y, zioła y, dzisiejszego dnia. Dobrze, proszę Państwa, Noc Świętojańska, Noc Czarów.
W Muzeum Wsi Lubelskiej. Do godziny dwudziestej trzydzieści czekają na Państwa edukatorzy tego Jana z ikonografii.
Świętojańskie ziele, o jak się zazilenisz, o jak się zazilenisz, będziesz na niedzielę. O jak się zazilenisz, o jak się zazilenisz, będziesz na niedzielę.
Babko, a jak wam te wionki idą?
Tak. Oj, gadam wam, co dziewuchy wszystkie ziela potrzebne do wionków mają.
Ja to widzę.
O, patrzaj, ta jak to się znają.
O.
A znają się, znają. Jest i bylica, piołun,
No.
Mama zimno mi.
werbyna, różyczki, dziurawiec i nasiężele mają.
O, masz przyjaciela.
O, rumianki, chaby, toś to wszystko jest tajo. <clears throat> No a teraz dziewuchy, daj ta, y, to wam pokażę, jak to się będzie ten wionek czepiać na ten, na te patyki.
Była. Dlaczego nawet tak powiedziałem?
O, daj ta te, te dwa patyki, o. No. O, daj ta teraz wionka. O, tu patyka trzeba związać. Dobrze, żeby się nie rozleciał już.
Ja też chyba.
No. O, widzi ta, żeby nie, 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 nie wleciał do wody.
Jak będę miał majówkę, to ci dam.
Teraz daj ta tę łojówkę, świeczkę. O, no, ustrój ta ją wstążeczkami. O, widzi ta, jak ładnie wygląda, prawda? A jak będzie pięknie wyglądał na wodzie.
Telefon, jak pan
Życzenie niesła, co by przyszedł najmilejszy, a w dumaniu życzenie niesła, co by przyszedł najmilejszy. Tych wionków, gdzie Jaśku nie wodzi.
Lito.
Ja będę.
Nie, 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 broń Boże. Ostatnio tutaj ktoś rzucił i już opadło.